Cień sobie robią, wiesz?
Mhm.
O, to do dupy tak.
Robimy naświetla w drzwiach, na wieży, żeby było więcej światła i żeby było widać, co jest na zewnątrz. I tak samo będzie tam. A jesteśmy w wieży zegarowej EC Szombierki, proszę Państwa. Idziemy do góry, proszę Pana, Panie Edwardzie.
Idziemy do góry na poziom plus 311.
Panie. 311 stopni, tak?
Tak, poziom plus 311, ale nie metrów nad poziomem morza, tylko stopni schodów.
Tylko stopni. No to wchodzimy na wieżę.
O, a ja światło zgasiłem, no trudno.
A tu jest sławny, sławny zegar.
Uwaga, schyl się, Grzegorz, schyl się. Tutaj z głową się schyl.
Tak, sławny zegar, nic nie widać, muszę zapalić światełko. Tu jest sławny zegar. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Na wieżę brniemy. Tu są otworki z oświetlenia tarczy zegarowej. Tak.
Chodź pan do góry, proszę pana, chodź.
Idę, idę. Idę, idę.
Jeszcze dwa piętra do góry.
Idę, szanowni państwo. Jesteśmy już ponad zbiornikami wieży ciśnień, zbiornikami wody. O, ale nie mamy latarki, tylko świecimy tym, więc nie widać za dużo. Idziemy dalej. Jesteśmy już na szczycie.
Jeszcze nie jesteśmy na szczycie, jeszcze.
Jeszcze nie. Aha. A, jeszcze nie. To tutaj są deski. To jest tutaj, gdzie zalewało. Tu jest szczyt, tak? A, tu jest dużo wody, popatrz.
Tak.
Jednak leje ta woda, co?
Tak, tutaj jutro dziewczyny przyjdą, będą to wybierały, wiesz?
Aha.
No. A jak ja tu już jestem...
No ale jest to już jakoś takoś prowizorycznie zabezpieczone.
No bo tu jeszcze nie jest zabezpieczone, widzisz? Popatrz, no całość, te dziewczyny i ten Tomek to całość obijali. Spójrz no tam.
Tak. Ja widzę, ja widzę.
Całość, to wszystko jest obite przez nich.
No, kawał dobrej roboty.
Tyle desek tutaj wnieśli.
Kawał dobrej roboty, naprawdę. Gdyby nie ta akcja, to tutaj już do wiosny by było mało co pozbierać z tego dachu. A krokwie by przegniły przecież. Też tu uszczelniono ten cały dach, żeby gołębie nie wchodziły.
A gołębie już tutaj nie wejdą, wiesz?
Tak, no bo tutaj widać, jak jest wszystko zafajdane przez gołąbki, nie? No. No to wodę trzeba wybrać nakapała niestety, bo tu są jeszcze szczeliny, tu też by trzeba było to zabezpieczyć.
No one tutaj przyjdą albo dzisiaj, albo jutro, wiesz?
Też by trzeba było zabezpieczyć tutaj, żeby nie lało. Ale i tak już jest sukces, że to nie leje bezpośrednio przez dziury, nie?
No tak. Grzegorz, to idź no tam, odbierz te wiadra
No czekaj, bo ja mam włączony...
i schodząc, te dwa wiadra wylejemy i zostawimy tutaj na półpiętrze przy zbiorniku.
Dobra.
Przejdź tam, przejdź tam, tam przejdź.
A tam, aha, okej, dobra, to czekaj sobie się cofnę.
No przejdź tam.
Się cofnę. Idę tam. To nie jest kryptoreklama, te obi. Ach. Tak.
Dobra, <clears throat> schodzimy na dół, dobrze?
Okej. I do zbiornika. Dobrze, że jest gdzie wylać.
Daj to tam do góry. No. Możemy iść.
Tak, no to idziemy na dół.
I chodź tutaj. Popatrz, ile to roboty ten Tomek i tego zrobili.
Ile tu żarówek starych.
Popatrz, to jest w 100% wymieniona instalacja elektryczna, widzisz?
Aha.
W 100%, popatrz. Aż do góry, to jest problem, to nie jest tak, idź tam z tego, tam na wysokości to robić, nie?
Naprawdę. Tak.
No.
Kawał dobrej roboty.
Żarówkę wymienić na wysokości. To jest wszystko problem.
Kawał dobrej roboty.
No. I wskazówki zegarowe też, żeby...
Ale są tu na razie zwykłe żarówki. Nie, już są LEDowe. Już są LEDowe włożone, tak.
Już są LEDowe, tak.
Tak.
Ale są słabe, wiesz?
Za słabiutko.
A we wskazówkach są tak słabe światła, że jeszcze to muszą zmienić. Widzisz, to trzeba było, to wszystko oni tutaj zrobili. To są wszystko robocze godziny, za które nikt nie zapłacił.
To przy okazji tutaj nagrywając mówię, szukamy sponsora na dobre żarówki LEDowe.
No popatrz, no.
Żeby ktoś zasponsorował.
To jest taki główny wyłącznik, nie?
Tak.
Główny wyłącznik do oświetlenia całego tego zegara.
Tak.
To jest główny wyłącznik oświetlenia tarczy zegarowej.
Tak, tak, tak.
Nie? I to jest zrobiona 1/4, a no, tak.
A to jest jeszcze oryginalna, tu jeszcze jest oryginalna instalacja, jeszcze po niemiecka.
A to trzeba wszystkie cztery strony zrobić. Północ, południe, a średnica tarczy 5 metrów.
Tak.
Nie?
No, to jest co robić.
Tak.
Tak jest.
To jest co robić i te, powiedzmy, punkty godzinowe od 4 do 8, nie?
Tak.
4, znaczy tak, 8, 9, 10, 11, 12, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, to wszystko trzeba z drabiny robić na wysokości.
No tak.
Nie?
Tak jest. No to społecznicy tutaj kawał dobrej roboty robią.
Wysokiej drabiny. To jest bardzo pracochłonne.
Gdyby nie to, to naprawdę...
No. A tam idzie oświetlenie do wskazówek zegara, wiesz?
Tak. Dobrze.
Może chcesz ten sfotografować mechanizm napędu?
No, jak możesz otworzyć, to jeżeli to tutaj tak.
Tak? To czekaj, czekaj, bo tutaj nie widzę.
Tutaj mam, już konika ściągnąłem, tak.
Zdjąłeś tam?
Tak, ja zdjąłem chyba, że jeszcze u góry jest, bo nie widzę. Nie, nie ma u góry. Tutaj jest.
To czekaj.
Tu jeszcze jest, tak.
Aha.
Okej.
No. No i tu jest, popatrz, no.
No.
Układ styczników jeszcze, to jest 1925 rok. Instalacja elektryczna. Przekładnia ślimakowa dwustopniowa, widzisz?
Mhm.
Tak? I popatrz, no, i ta przekładnia dwustopniowa, a silniczek tu jest taki malutki, o mocy 180 W. To nawet niecałe dwie żarówki 100-watowe, prawda?
Mhm. Mhm.
No. I te, powiedzmy, ten mechanizm, ten mały silniczek potrafi pokonać opór wszystkich czterech tarcz zegarowych, północ, południe, wschód, zachód.
I to napędza ten cały mechanizm. Ten cały mechanizm, gdzie...
Tak jak już powiedziałem, średnica tarczy 5 metrów i wskazówki o wadze około 100 kg.
No to jest to ciągnąć, ale widzisz ten układ przeniesienia tych napędów, no.
Tak. Z tym, że to ma przeciwwagę. Z tym, że to ma układ przeciwwagi, wiesz, także wskazówki są w przeciwwadze.
Aha. To jak taki układ w napędzie samochodu satelitarny.
Tak, tak, tak. To jest powiedzmy układ stożkowy, przekładnie stożkowe i dwie przekładnie ślimakowe.
Aha, czekaj, tu jeszcze nakręcimy z bliska. Tak. No jest to rzeczywiście niespotykana konstrukcja. A jeszcze działa, a właściwie została naprawiona też przez społeczników.
Tak.
Gdzie ty, mój kochany ojcze, jako jeszcze tutaj kiedyś pracownik, też o to dbałeś społecznie,
No to było
jako hobby.
takie moje.
Zresztą dla widzów mówię, że mój ojciec również dbał o <laughs> inne zabytki w mieście Bytomiu. Zegar na kościele Świętej Barbary też w latach 80. ty uruchomiłeś, po wielu latach nie działania. Jako nie specjalista, jako nie zegarmistrz, a uruchomiłeś jedną stronę co najmniej, że chodziła, tak?
Nie, wszystkie cztery strony chodziły, tak, wszystkie cztery.
Wszystkie cztery strony, ale tam się zacierało coś, nie? Ze względu na szkody.
Tak, tak, bo tam powiedzmy, tam są łożyska ślizgowe, wiesz, i
Okej.
wieża ma szkody górnicze, nachylenie, tak są duże opory toczenia tam są, wiesz.
Tak. To idziemy dalej.
No widzisz, jak się jasno zrobiło, jak przyjemnie, zaraz można spojrzeć, proszę bardzo, na panoramę.
No tak, dzięki temu, że te naświetla są, to słoneczko wpada pięknie.
No popatrz, no proszę, tutaj proszę tutaj zrobić zdjęcie panoramy Bytomia.
Pięknie, pięknie. Tak jest. Tak. I nawet widać, tak.
Szombierek, Szombierek, tak, Szombierki, strona południowa tutaj, o.
Tak jest. Widać pięknie. Nawet nie trzeba otwierać.
Aldi, Biedronka, tak.
Nie robić reklamy. <laughs>
Ośrodek szkolenia zawodowego, były ośrodek szkolenia zawodowego, obecnie noclegownia na ulicy Kosynierów.
Tak. Tak jest. I tu jest Kosynierów ulica, aż do ulicy Zabrzańskiej.
Tak, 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 to jest Kosynierów.
Tak jest.
A tam to jest to osiedle hutnicze, te domki.
Tak. No i z drugiej strony tak samo na świetle zrobione i jest jaśniej, światło wpada, więc fajnie. A tutaj jeszcze były jakieś przez ciebie napisane ileś 20 czy 30 lat temu, tak?
Tak, tak. No, czekaj, 90 rok, czyli że 30 lat temu równo.
90. 30 lat temu przez ciebie napisane.
Że naprawa wskazówki małej, strona południowa, 23 kwietnia, 90 rok. 90? Tak, 90 rok.
Tak, 90 rok.
I tutaj napisałem, jaki tam jest potrzebny klucz nasadkowy, żeby można było tą nakrętkę
No.
I klucz do wskazówki zegara.
Do wskazówki zegara, żeby można było dla alpinisty, który z zewnątrz na linie wisiał i odkręcał nakrętkę.
Aha. Aha. Co tu pisze? Co to jest tutaj?
No i to jest rozwartość
Aha.
tego sześciokątu 52 mm, nie?
52 nasadowy, tak?
No.
Nasadowy.
Klucz nasadowy.
No. Zbiorniki są, proszę zobaczyć, nitowane.
Tak, tak.
Niestety kilka lat temu chcieli je również zezłomować, bo widzieli w tym duży interes, żeby można było na złom wywieźć, tak jak większość rzeczy w tej elektrociepłowni.
Tak.
Całe szczęście udało się to uratować i te zbiorniki...
Tych zbiorników jest 8 sztuk po 75 metrów sześciennych, po 70 metrów sześciennych.
Tak.
No, a pojemność wodna 70 metrów sześciennych. No, czyli w sumie tej wody kotłowej w rezerwie było około 600 ton.
No, więc kondensatu, nawiasem mówiąc, nie czystej wody, tak?
Kondensat albo woda zdemineralizowana, która się nadaje do zasilania kotłów parowych.
Aha. Aha. No i całe szczęście udało się to uratować, bo to też jest jakaś wartość pokazująca to, co w tej elektrociepłowni było. To idziemy dalej.
Idziemy dalej, proszę.
Jest co tutaj deptać pod górkę, bo ile to mówiłeś?
Jest.
300 ile?
311 schodów.
311 schodów. Ja zaczynałem dostawać zadyszki, jak wchodziłem już pod górkę, a ty, tato, to przy twojej kondycji to naprawdę ja cię podziwiam, bo naprawdę kondycja niesamowita. Tatuś, to ci gratuluję. Z ciężarami jeszcze obładowany. Gdyby więcej takich społeczników, to ta elektrownia by naprawdę błyszczała. No ale tutaj muszę powiedzieć, bo mój ojciec prawie całe życie zawodowe, prawie, znaczy od 50 którego?
Od 60 roku zacząłem pracę, czyli te 38 lat pracy zawodowej w tej elektrowni, a kolejne 22 lata pracy społecznie.
60.
No, jako przewodnik, wolontariusz.
No tak. Więc ja nie ukrywam, że też troszeczkę dzięki temu z mlekiem matki albo ojca <laughs> przejąłem ten sentyment do...
Proszę? Czyli że w sumie z tym zakładem jestem związany, jakby nie było, 62 lata.
Tak.
No.
Dlatego się, proszę Państwa, proszę nie dziwić, że nam zależy na tym, żeby tą elektrociepłownię uratować przed zagładą.
Tutaj proszę patrzeć, tutaj.
I zamykamy każde drzwi, żeby nie było tutaj, chyba nie weszło, tak dobrze. Żeby nie było pokusy dla jakichś szwendaczy, bo tutaj często się włamują różnymi otworami, mimo tego, że jest ochrona, ale niestety właściwie niemalże codziennie był taki okres, że się włamywali i kradli złomiarze kradli złom. W tej chwili troszeczkę się udało już to opanować, ale trzeba pilnować, cały czas trzeba pilnować.
Poziomy.
No już teraz jesteśmy klatką schodową, ładną, betonową, stabilną.
Ale też
Tak. Tu jeszcze napis po 70-leciu, tak? Tu jeszcze cyferki 70-lecie, ale w tej ciepłowni. O, tam są.
mieliśmy obchodzić 70-lecie, a to już mamy teraz 100 lat, nie?
No, dokładnie, 30 lat temu te literki były, zostały i tutaj leżą. To jeszcze ta ciepłownia była w ruchu, jeszcze była zakładem produkcyjnym. I wchodzimy na nastawnię. Tu była nastawnia. O, proszę sobie zobaczyć, jakie centrum dowodzenia, niemalże jak w elektrowni atomowej. A dla zwiedzających różne świecące się lampki, wskaźniki mocy. Wyłączyłeś to teraz. Wyłączyłeś, tak? Teraz włączyło się.
Patrz, ile megawatów. Wiesz, ile megawatów leci.
Aha. Taki symulator, tak?
To tutaj, to, ta tablica plus tamta tablica to jest w sumie 400 informacji o ewentualnym zakłóceniu pracy czegośkolwiek.
Aha.
400 w sumie.
Czyli same czujniki to tak jakby odpowiednik teraz.
Jeżeli zdarzała się jakaś zakłócenia, jakaś awaria, to wyskakiwała czerwona kratka i sygnał taki akustyczny, że nieboszczyka by zbudziło, wiesz?
Aha. Aha. Tak, tak. No czyli to taki odpowiednik starego komputera. Tyle czujników, że dawało nam nadzór nad całym procesem.
Tak. A te wskaźniki wszystkie takie, powiedzmy, to były takiej wielkości jak to, bo to jest przepływomierz, ciśnienie na części wysokoprężnej, ciśnienie na niskoprężnej, ilość dostarczonej pary z kotłów do turbin parowych, nie? A to jest normalny znaczy zegar Siemensa.
Dla tych, kto nie wiedzą, to mój ojciec niestety jest dzisiaj w roboczym ubraniu, no bo pracowaliśmy fizycznie tam, żeby zabezpieczyć, więc ubrał się. Na co dzień tak nie chodzi, żeby ktoś się nie śmiał, nie? <laughs>
No, <laughs> normalnie to pracowało w fartuchu.
O, tak? Tak jest, tak jest.
No widzisz, to jest, przyjdą skończyć.
No tutaj niestety mokro, mokro, ciekło, zalewało.
Dobra, do tego już nie pokażę.
Dobrze.
Ty, 14.
Schodzimy już z nastawni.
Ty, przejdź do tymi schodami raz, dwa w dół.
Tak?
Przejdź do tym. To, bo tak zacząłem zamiatać, żeby to jakoś wyglądało, jakby one nie zdążyły.
No ale to chwileczkę, bo teraz trzymam. Tak.
No.